Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj mamy sobotę, 20, chyba 24 maja 2025 roku. Zagnało mnie do lasów kujawsko-pomorskich, okolice między Łasinem a Gardeją. Część może wie, część jak nie wie, to może się dowie. Chciałem sprawdzić swoje miejscówki, bo w tamtym roku tutaj w tych okolicach udało mi się znaleźć pierwsze w zasadzie grzyby, większą ilość. Były to borowiki usiatkowane. Zobaczymy, może nie jest dzisiaj 1 czerwca, ale dużo nie brakuje. Zobaczymy, co uda mi się znaleźć. Nie chcę przedłużać. Jak na razie zapraszam na film. Lecimy. O, na sam początek trafił się tylko rulik nadrzewny. Jest to nie grzyb, tylko śluzowiec. Żywi się zarodnikami grzybów, bakteriami. Na zdjęciach na Facebooku mam z innego wypadu do lasu jego większe skupisko. Wyglądał znacznie lepiej. Poza śluzowcem udało mi się znaleźć tutaj taki owocnik grzybka, ale nie wiem, co to jest. Sobie na pewno zrobię zdjęcie. Będę próbował rozszyfrować. Na razie go tu przerwę film i zrobię sobie zdjęcie tego owocnika. Niby w lesie widać, że jest trochę wilgoci po ziemi, można stwierdzić, ale ten grzybek, którego znalazłem, nie wygląda już tak świetnie. Szczerze to też nie wiem, jaka jest jego nazwa. Sprawdzę też później. Zdjęcie już zrobiłem, udokumentowany. Mam nadzieję, że nie będzie trudno odgadnąć. I udało mi się znaleźć kolejne grzyby. Prawdopodobnie jakieś z rodzaju kustrzebek. Wyglądają jak czarki, ale to nie są czarki, tylko kustrzebki.
Zaraz wam pokażę. O, wielkie, większe miseczki. Zobaczcie, jakie wspaniałe owocniki. Pięknych kształtów. Zobaczymy, co tu jeszcze mi się uda znaleźć na skraju lasu. Fakt jest pięknie. Jak słoneczko wyjdzie, jest jeszcze piękniej. A właśnie to tutaj ma zamiar robić. I zobaczymy, co tu jeszcze będzie rosło na tych starych powalonych drzewach. Może jakiś się trafi żagwiak, ale to za chwilę zobaczymy. Przy tuliach napotkałem oto takiego czernidłaka pospolitego, zwyczajnego. Wygląda super. I tu drugi, już trochę starszy owocnik. Teraz przejrzymy tu resztę tego lasu. Cały las przemierzyłem. Różne grzyby napotkałem. Znalazłem kilka rodzajów, ale nie tych, które oczekiwałem. Tu przybyłem do rodziców do domu i zobaczcie, jakie skupisko grzybów mi się trafiło. Widzicie? Po krzywach, pod śliwką rośnie sobie dzwonkówka tarczowata. Grzyb jadalny. Tu mam zerwany większy owocnik. Jest dużo rodzajów dzwonkówek, ale powiem wam, że ja pewności co do wszystkich nie mam i do tego rodzaju też nie. Czy ona jest na 100% jadalna.
No to są młode owocniki. A tu już był wyrośnięty okaz. I zobaczcie, ile tu jedzenia rośnie. No, tu jeszcze kolejne w borówkach amerykańskich. Też tu się usposobiły. Magia ogrodu. I bluszczyk kurdybanek sobie rośnie. I cudne niezapominajki. Jak ja uwielbiam te kwiatki. A jeszcze po mojej babci. A obok pomidorki.